Podobnie jak wiele innych cywilizacji okresu starożytnego, Rzymianie byli wyznawcami wiary politeistycznej, czyli wiary wielu bogów. Jednak u nich znaczącą różnicą było to, że ich wiarę kształtowały ich podboje wojenne organizowane przez ich imperium. To w konsekwencji doprowadziło do tego, że kiedy Rzymianie zaatakowali i zajęli antyczną Helladę, to zaadaptowali do swojej kultury i cywilizacji zdobycze kulturowe, architektoniczne, filozoficzne starożytnych Greków oraz przyjęli także do swojego panteonu ich bogów. W konsekwencji czego Rzymianie czcili praktycznie tych samych bogów co Grecy, tylko nadali im nowe łacińskie imiona. Na przykład Zeus był przez Rzymian czczony pod imieniem Jowisz, Atena, bogini mądrości, była znana wśród Rzymian pod imieniem Minerwa, Hera, żona Zeusa, była czczona pod imieniem Juonna, z kolei Ares, bóg wojny, był wśród Rzymian nazywany imieniem Mars. Ciekawostką może być tutaj również to, że w I wieku przed naszą erą, kiedy Rzymianie podbili starożytny Egipt, to do swojego panteonu przyjęli również egipską boginię Izydę. Rzymianie charakteryzowali się tym, że byli ludem niezwykle pobożnym, bardzo mocno oddani swoim bogom, których czcili niemal na każdym kroku, pragnąc w ten sposób ich udobruchać i zyskać ich przychylność w codziennym życiu, polityce czy kampaniach wojennych. W konsekwencji czego Rzymianie dużo uwagi przykładali do obrządków religijnych, składania regularnych ofiar czy budowania dla swoich bogów wspaniałych świątyń, w których oddawali im cześć. Spośród wszystkich świątyń, którą wznieśli starożytni Rzymianie, najsłynniejszą był panteon rzymskich bogów znajdujący się w samym Rzymie, który był świątynią poświęconą wszystkim bogom rzymskiego panteonu. Mniej więcej w tym samym czasie, kiedy Imperium Rzymskie przeżywało okres swojego rozkwitu i potęgi, władając praktycznie całym basenem Morza Śródziemnego, na terenie Izraela w miejscowości Betlejem narodziła się osoba, która miała w przyszłości odegrać kluczową rolę w ukształtowaniu się życia religijnego milionów ludzi. Mowa tutaj o Jezusie Chrystusie, którego w tamtym okresie nazywano Jezusem z Nazaretu. Choć oficjalnie za datę jego urodzenia przyjmuje się tak zwany rok zerowy, to większość historyków uważa dzisiaj, że za moment narodzin Jezusa Chrystusa uznaje się datę szósty rok przed naszą erą. Jakakolwiek by nie była faktyczna data narodzin Jezusa, faktem jest, iż wywarł on ogromny wpływ na kształtowanie się życia społecznego i religijnego ówczesnych ludzi. Jezus przez swoich uczniów, którzy pobierali u niego nauki, uznawany był za Mesjasza, czyli Syna Bożego, którego nadejścia przepowiadali m.in. Żydzi. Jezus jednak w swoich naukach i sposobie postępowania różnił się od tego, co wyobrażali sobie sami Żydzi. W konsekwencji czego w swoich naukach Jezus zdobył równie wielu zwolenników, co i wrogów, zwłaszcza wśród przedstawicieli żydowskich elit, zwanych faryzeuszami, którzy ostatecznie w roku 30 naszej ery aresztowali Jezusa, twierdząc, że jego nauki są herezją i bluźnią przeciwko samemu Bogu, w konsekwencji czego został następnie wydany w ręce Rzymian, którzy osądzili go i skazali na karę śmierci przez ukrzyżowanie. Wyrok został według analizy historyków wykonany w kwietniu 30 roku przed naszą erą. Boże, 30 roku naszej ery. Jednak nawet pomimo swojej męczeńskiej śmierci na krzyżu, zgodnie z naukami zawartymi w Piśmie Świętym, Jezus niedługo później miał zmartwychwstać i przekazać swoje ostatnie nauki i wskazówki swoim uczniom zwanym apostołami, po czym wstąpił do Królestwa w niebie, a apostołowie i inni nawróceni na jego wiarę i nauki Żydzi zdecydowali się kontynuować krzewienie tej nowej wiary, którą na cześć samego Chrystusa nazwano chrześcijaństwem. Apostołowie początkowo próbowali krzewić wiarę pośród ludności żydowskiej, ale tam nie zdobyli zbyt wielu zwolenników. Jedynie niewielki procent członków narodu żydowskiego przyjął nową wiarę. W konsekwencji czego apostołowie rozpieszli się po świecie i swoje nauki krzewili także wśród innych narodów, głównie na terenie Imperium Rzymskiego. To bardzo szybko sprowadziło na nich religijne prześladowania, jakie prowadzili Rzymianie przeciwko chrześcijanom od I do IV wieku naszej ery. Najbardziej znanym okresem prześladowań był okres panowania cesarza Nerona, który w 64 roku naszej ery oskarżył chrześcijan o podpalenie Rzymu, kiedy przez miasto przetoczył się ogromny pożar, w konsekwencji czego setki, jeśli nie tysiące chrześcijan zostało przez niego skazanych na karę śmierci, czy to przez ścięcie głowy mieczem lub toporem, ukrzyżowanie lub wrzucenie ich na arenę amfiteatru, takiego jak Koloseum, na pożarcie dzikim zwierzętom.
Okres prześladowań religijnych, jakie wytoczono chrześcijanom, zakończył dopiero w IV wieku naszej ery ówcześnie panujący cesarz rzymski Konstantyn I Wielki, który w 313 roku wydał tzw. Edykt Mediolański, który gwarantował chrześcijanom wolność wyznania na terenie całego Imperium Rzymskiego, kończąc tym samym prześladowania i zapewniając chrześcijanom tolerancję religijną. Ostateczny przełom nastąpił w roku 380 naszej ery za panowania cesarza Teodozjusza I Wielkiego, który oficjalnie uczynił z chrześcijaństwa religię panującą na terenie całego Imperium Rzymskiego, odrzucając tym samym dawne wierzenia wiary politeistycznej, którą zaczęto od tej pory uznawać za pogańską. Od tej pory nastąpił stopniowy rozwój i rozkwit wiary chrześcijańskiej na niespotykaną wcześniej skalę. Główną zasługą, dla której chrześcijaństwo zdołało wytrwać tak długo wbrew wszelkim przeciwnościom losu i prześladowaniom, było przede wszystkim to, iż wiara chrześcijańska oferowała ludziom, jeśli postępowali godnie i sprawiedliwie, wspaniałe życie po śmierci, jaką był chrześcijański raj, co było kuszącą perspektywą, zwłaszcza w porównaniu z dość ponurą egzystencją w Hadesie czy innym podziemnym świecie zmarłych, jaką oferowała chociażby wiara starożytnych Greków lub Rzymian. Poza tym pośród członków gminy chrześcijańskiej wszyscy byli sobie nawzajem równi, niezależnie od ich stanu społecznego, co było szczególnie kuszącą perspektywą dla przedstawicieli niższych warstw społecznych w Imperium Rzymskim, czy to chłopów, niewolników albo wyzwoleńców. W konsekwencji czego wiara chrześcijańska zdołała przetrwać wbrew wszystkim brutalnym prześladowaniom, jakie toczyło przeciwko nim Cesarstwo Rzymskie. A kiedy starożytność dobiegła końca i nastał czas średniowiecza, chrześcijaństwo bardzo szybko miało rozprzestrzenić swoje wpływy na tereny całej Europy. Ale o tym opowiemy sobie dopiero w następnych odcinkach. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.